Listopad w tym roku nas nie rozpieszcza. E, przyjechaliśmy na bazę o godzinie siódmej, cała łódka była pokryta lodem. Trzeba było odkuć łódź, wypompować wodę, ale pływamy.
Jest. O.
Też niewielki gagatek. Chociaż chyba troszkę większy, nie, taki sam jak twój. O, czekaj.
Może ciut, ciut może większy. Chcesz go ten?
Wezmę go tutaj. Nie, też maluszek. Płoteczka Biswundera. Pięknie podniesiona przynęta z dna. W opadzie, w opadzie wzięta. I wypuszczamy. A, lecimy dalej. A, lecimy dalej. W katalogu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, już na stronie na pewno jest, pojawi się nowa wędka castingowa, jest to wędka Energy. Trzy długości, trzy gramatury wyrzutu. Wędką tą łowię już trzeci tydzień. Około dziesięciu szczupaków. Jeden tylko spadł, ale to z mojej winy. Po prostu nie miałem dokręconego hamulca. Popuściłem tylko palec. Ryba się dostała trochę luzu, od razu się spięła.
Siedzi. A, i to fajny.
Fajny kaban. No, zobacz.
Już ci go podbieram. Ładny.
Ale zażarta przynęta. Pięknie.
Brawo!
Super, o to chodziło.
Kuba, przekażesz Arturowi?
O to chodziło, dzięki bardzo.
Niech dopełni formalności.
Wiedziałem, że ta płoteczka dzisiaj mi da wynik. Nie wiem, co w tej przynęcie jest, ale to już druga ryba dzisiaj. A ogólnie mam ją z tydzień czasu, to już piąta ryba wyciągnięta na tą przynętę. Biswunder, płoć. Ładujemy naszego drugiego, trzeciego gościa.
Trzeciego. A, pięknie poszedł.
Fajnie, mamy. Dziękuję. Widziałem, widziałem go. siedemdziesiąt taka dobra, wiesz. Kurde, ale zawrócił. Ale bystrzak. Ale bystrzak. Kurde, no. Jednak trzeba Michał dać im trochę, wiesz co? Chyba wolniej. Ale.
Cielsko się pokazało.
Widzi? Ty złowisz jedną.
Ale daje, ale daje, ale daje, ale daje, ale daje. Ale daje.
Mały.
Ale jest, najważniejsze, że jest. Pokrywy na miejscu.
Pa.
Oj.
Widzi? O, zobaczcie, to obrotówka. Ja mówiłem, że chcę wygrać i chcę rybę na pięć cztery, ale niestety. <laughs>
Czekaj, jeszcze nie wyszła.
No to już zaliczone, Artur, pod łódką jest. <laughs>
Ale fajna ryba.
Pod łódką to już zaliczona pięć razy. <laughs> Patrz go. No to co jest, dziesiąta. Oj, to nie wiem, chyba największa. Tak, no panie. To jest ta, to już taka drużnowska siedem pięć.
No.
To już ładna ryba.
Tu panie dwa razy albo trzy, nie?
Ładnie, gratulacje, Artur.
O, ten to ma. <clears throat> Zmierzymy go? Nie, tam.
siedem, siedem pięć.
siedemdziesiąt ma, ładny. Największy chyba dzisiaj.
Największy dzisiaj.
Proszę.
Super, Artur. Ale wiesz, że było sześć cztery, ja dołożyłem na sześć pięć, nie? <laughs> Zajebiście.